Krzysztof Konek, wiceprezes firmy Konek P S N, spółka jawna. Jesteśmy członkami Bydgoskiego Klastra Kluczowego. Jest to rodzinna firma od dwudziestu dwóch lat na rynku. Zajmujemy się e, głównie e, sprzedażą, handlem wszystkich znormalizowanych elementów do budowy form wtryskowych oraz do budowy wykrojników. Zaopatrujemy branżę e, przemysłu precyzyjnego. E, Nasze działanie koncentrujemy na działanie wewnątrz klastru. Umożliwia to kompleksowe obsłużenie klientów z zewnątrz. Na targach K w Düsseldorfie występujemy w tym roku pierwszy raz w ramach klastra, bydgoskiego klastra kluczowego, który zrzesza około stu firm. Cały czas się rozrastamy i właśnie wspólnie wystawiamy się na targach zagranicznych i na targach w Polsce. Targi są bardzo intensywne, są od godziny dziesiątej do osiemnastej trzydzieści. Mnóstwo ludzi się przewija, są także klienci. Uważam, że w dniu wczorajszym głównie odwiedzali nas, odwiedzaliśmy siebie nawzajem współwystawcy. Dzisiaj już jest zupełnie inaczej, są ludzie z zewnątrz i jest bardzo interesująco. Widać kryzys nadchodzący, kryzys głównie na rynkach zachodnich. Jest on z pewnością spowodowany właśnie ochroną środowiska, ograniczeniem ilości tworzyw sztucznych. Jednak w naszej branży, w tej precyzyjnej branży, często przy produkcji detali z tworzyw sztucznych dąży się do zastosowania materiałów biodegradowalnych bądź zmniejszenia ilości na dany produkt tworzywa sztucznego poprzez zmniejszanie grubości ścianek. Różne są metody, które powodują, że możemy tę ilość tego tworzywa ograniczać.